Szanowni Państwo, na początku dwa tysiące dwudziestego roku praca w zespołach wirtualnych była raczej wizją bliżej nieokreślonej przyszłości. Jak zmieniła się obecnie zatem rola lidera? Czego oczekują od nas nasi pracownicy? Nazywam się Andrzej Zdanowski i jestem trenerem specjalizującym się w obszarze zarządzania i nowoczesnego przywództwa. Podczas szkoleń opieram się na doświadczeniu i praktycznych przykładach. Przez sześć lat zarządzałem zespołami rozproszonymi, zanim, można powiedzieć, stało się to modne. Dlaczego warto uczestniczyć w naszych szkoleniach dotyczących przywództwa, zarządzania, budowania motywacji pracowników? Otóż dlatego, że są to obecnie umiejętności, które są niezbędne, by skutecznie realizować cele. Jak zatem motywować swój zespół, by angażował się w realizację celów i zadań? Jak komunikować się w przypadku pracy zdalnej? Jak zarządzać zmianą? Jak zarządzać emocjami naszych pracowników, które dotykają negatywne zwłaszcza te na każdym kroku? Jak wprowadzać nowoczesne przywództwo? Jakie umiejętności są obecnie niezbędne, by skutecznie i efektywnie zarządzać? Czy zmieniła się rola lidera? Czy w ogóle jest nowy styl zarządzania? O tym między innymi podczas naszych szkoleń. Serdecznie zapraszam w imieniu swoim i Akademii Biznesu M D D P. Do zobaczenia na sali lub wirtualnie. Andrzej Zdanowski.